Witam wszystkich, tu Hikomikos, kolejna część. Niepotrzebnie powiedziałem to słowo, że się tam chwalę, bo to tak przesadziłem wtedy. Tu mamy koszulki zwykłe, opakowania. Tu zamkniemy tą puszkę. Regigigasem. I jeszcze... Dobra, zamkniemy tą puszkę. Tylko wrzucimy te karteczki, żeby było wiadomo, że to są akcesoria. Dobra. Hmm? Jest ta druga część, tak? Dopiero minuta. Poczekajcie chwilę. Jeszcze tu mam puszkę. Ale w tej puszce to już mam diament i perły. Zaraz. Zgaszę to światło, bo jest ładne słoneczko świeci. Akurat teraz się schowało. Ale to nic. Całą puszkę mam, a to są diament i perła. To nie. Bo to jest cała puszka kart na wymianę. Jak ktoś chce. Secret Wonders też się w nich trafi. Tu mam dla Firegona karty odłożone, które sobie on wybrał. A, jeszcze te muszę wyjąć, bo tu są niektóre nie na wymianę. Ten, ten. Dobra, te nie są, bo tu jest nawet polska energia psychiczna. Tyk, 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 trenerzy i tak dalej. Dobra. Cała puszka diament i pereł. Diamenty, perły. Diamenty są to najcenniejsze kamienie świata. Bla, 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 bla. Możesz je mieć w swojej talii. Pokemon, diament i perła. <laughs> Nie no, żartuję teraz sobie. Cyk. Tu mamy jakieś karty z moich boosterów. Dobra, muszę to ogarnąć, bo jak sami widzicie, jest tego troszkę. Jeszcze nie chcę nic się chwalić, ale tutaj mam trochę kart i kapsli. I mam zdartą bluzkę, bo mi mama wrzuciła do pralki. Była taka fajna.
No cóż, życie. Tu mam niebieskie koszulki na najlepsze karty promo. I dopiero potem je wezmę, włożę te karty od I S A kropka P L, których tam nie miałem włożonych. W ogóle super jest ten deckbox. Idealnie pasuje mi do półki. Mimo tego, że tu się troszkę, troszeczkę zagiął. Tak a propos, to ja się cały czas zastanawiam nad zakupem tego. Ale mówię sobie, nie, nie, poczekam, aż y, będzie u was dostępny ten nowszy H S Triumphant, czy co to? Ten nowszy y, deck. To ten, tego sobie kupię. Bo tam są właśnie te japońskie, te Clash of the Summit, te, które ja sobie kupiłem. I Stasiaczek M H L właśnie i Tomix się złożyliśmy, żeby kupić te karty japońskie. Były bardzo fajne. I teraz ja bym chciał pols-, angielski deck. Już polski się rozpędziłem. Polska jest ileś tam lat. Dopiero za dokładnie to trzy lata do tyłu w T C G, jeśli chodzi o Diament i Perła. Diament i Perła była chyba w dwa tysiące siódmym roku, o ile się nie mylę. W Anglii dwa tysiące siódmy, a u nas dwa tysiące dziesiąty i dopiero wyszła pierwsza oficjalna karcianka po polsku. Co w ogóle myślałem, że nigdy do tego nie dojdzie. O, jeszcze jedna z moich rzadkich pierwszych kart. I ta właśnie. I ta? Chyba tam były już dwie takie. To ta ładniejsza jest widocznie. Dobrze jest, dobrze jest. Te trzy. Slowbro, Sabrina. Energy Flow. Jak mówiłem, moja jest bardziej zniszczona. Tutaj jest jeszcze w dodatku korektorem pomalowana. Też tam był jakiś napis. Spearow Surge'a. I do tego miejsca. Base Fossil również będę miał na wymianę, oprócz tych moich fajnych, które sobie odłożę. I w ogóle to nie wiem. Tak a propos, czy dawać, czy nie dawać te karty.
O, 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 base set, base set. O, tyle mam tego base setu, że zrobię taki chyba sklepik mini. Kup sobie karty, wybierz karty i się ciesz. Kofinga też sobie zostawię, bo fajny. Bla, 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 bla. Tu już base set dwa. Dobra. Czyli cyk, cyk. To odłożę do puszki z... Wszystkie puszki zajęte. No to odłożę do puszki z Charizardem. O ile jest. Jest. Puszkę z, z Charizardem będę miał base sety. Albo mogłem do tego Booster Boxa Legendary Collection. Ale to już nic. Ja chciałem być ten najlepszy, jak nikt tak przede mną. To jest mój sista tam. To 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 chodzimy prowadzam. Dobra, ten tu też jest base secik. Tak, tak, lećcie, leć. Lecę, bo chcę. Tutaj trochę nowszych. Trzeba je oddzielić nowsze od starszych. Bo ostatnio to naprawdę rewolucja. Rewolucja była w kartach. Ej, zaraz, to są fajne karty. Bardzo fajne. To te do fajnych. To w ogóle te wszystkie są fajne. Tu dalej, co mamy? O, też moje te z tych pierwszych kart. Te na pewno. Tu już nie. Sidra. Ale też z tego setu Fossil. O, nowszy. Gym Heroes. Tak, to są te karty, które mi się podobają. A te to są w ogóle moje te pierwsze, więc je pakujemy. Vulpix Broka. Sekretna misja. O, co ja robię? Sekretna misja. Seal Misty. I mister Mime Sabriny. Pum. I wrzuciłem a, moje karty z base setu dwa i Fossila. Fajnie. Czyli pozbierać teraz.
O. Dobra. Czyli, czyli <laughs> cyk. A tu mamy... O, już mnie głowa boli. Trochę. Eee, P J? Houndoom? Magikarp? Seaking? Taillow? Co to jest? Te miały iść do nieklasyfikowanych, bo nie mam ich więcej niż jedną kartę. To tyż. Cyk. Czemu tego P J'a ja tu mam? W ogóle w folicy i w tym. A, już wiem. Bo jest z pieczątką. Eee, te są do fajnych też. Te do nowszych. Te są z tego... O, to już jeszcze inne. Onix, o, Pikachu ten. Cyk. I cyk. Dobra. I tu też są jakieś... O, to z tego setu Manaphy. I właśnie ten Hard Gold. O, Arceus. H G S S. Mhm, ten jeszcze jeden set. Kiedy to się kończy? Na której? Do końca samego? Tak, do końca samego. W sumie to mogłem te karty włożyć w koszulki, bo też je mam wszystkie po kolei. To już dobra. Seeking, Seeking. sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt trzy, jeden, sześćdziesiąt, pięć dziewięć, pięć osiem, pięć siedem, pięć sześć, pięć pięć, pięć cztery, pięć trzy, pięć dwa, pięć jeden, pięćdziesiąt. Numerki kart czytam: czterdzieści dziewięć, czterdzieści osiem, czterdzieści siedem, czterdzieści sześć, czterdzieści pięć, czterdzieści cztery, czterdzieści trzy, jeden, czterdzieści. Czekaj. czterdzieści jeden, co to jest za karta? trzy, trzy, osiem, siedem, trzy i trzy, sześć. To ja chyba tu coś powyjmowałem. Minon, minon, minon. Nie wiem, dobra, nieważne. Są, są. Czyli te dwie karty się zaplątały. Seria H G S S trafi do puszki chyba z Garchompem. Cyk, cyk. Co tu mamy? O! Czy to jest mój pierwowzór talii?
Opartej na losowo wybranych podwójnych kartach. Tak, zgadza się. To to będzie na wymianę. Do puszki z Shayminem? Nie. Nie wiem. Na razie włożę do kartonie po deku. Po dekach. dwanaście minut czasu. Ja mam dużo czasu. Nie wiem, czy YouTube ma na tyle czasu, żeby dodawać moje filmiki długie. Może, może nie. Zaraz znowu iPod się przewróci i będzie śmiesznie. Machop, Machop, Magmar, Magmar. O, włoski, właśnie ten włoski mój. To zaraz, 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 zaraz. To jest też niemiecki Machop. Lediva, Chikorita, Kryolawa, niemiecki. O, miał ten. Fajny. To te do fajnych idą. Tu nietypowe energie. Tutaj koszulka z moim podpisem miała być używana do skanowanych obrazków. No jakoś jeszcze nic z tego nie zrobiłem. Fossil to są fajne? No tak, to są też fajne. Kurczę, ile ja mam fajnych kart. Ratata. Ratata. Przypomniał mi się filmik Maddoxa, którego pozdrawiam. Bardzo gorąco. Czyli tak, fajne karty do puszki z Shayminem. Okej, a warcę zaraz. Muszę otworzyć coś, jakąś szufladę pomocniczą, w której położę sobie te puszki. Base set. E, H G E Sesy. Okej, spadające karty. Czyli cyk, cyk. I, i ten. No, fajne karty. O, szuflada jest bardzo dobrym miejscem na karty. A co ja tu mam w tej puszce z Shayminem? Pewnie base set bez jednej karty, tak. Całe, cały base set. Brakuje mi jednej karty, która już jest na szczęście w drodze i nareszcie nagram ten filmik, w którym pokazuję swoją całą kolekcję. O, nawet jest napisane na puszce base set. Zbliża się, moi kochani, koniec filmu. No i kolejną część trzeba będzie zrobić. No jak zwykle, komentujcie, oceniajcie. Jeśli chcecie wiedzieć o każdym moim nowym filmiku, kliknijcie w subskrybuj. Eee, tam jeszcze się rozpędziłem, jeszcze jest kilka sekund. Mogę zaśpiewać karaoke. Nie no, akurat żartowałem. Nie będę nic śpiewał. No to na razie. Kolejna część za chwilę.